Boga i nas. Naszym zacznij dla Ciebie, Ave pieśń. Niech maj trwa dla nas zawsze, w nim wzrasta Twoja cześć. Niech nigdy nie ustanie pozdrowień, Ave moc. Ty naszym hymnem stań się, pragnieniem naszym bądź. Ave Maria, woła cały świat. Ave Maria, Matko Boga i nas. Ave Maria, woła cały świat. Ave Maria, Matko Boga i nas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię i wysławiamy. Ty uczyniłeś wielkie rzeczy Najświętszej Maryi Pannie, wybierając ją na matkę umiłowanego Syna Twojego i naszego Zbawiciela. Ona stała się błogosławioną między niewiastami, bo uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane od Pana. Pobłogosław, Panie, tę figurę. Niech nam przypomina, że Maryja jest Matką Chrystusa i naszą Matką, do której możemy się uciec w każdej potrzebie. Spraw także, abyśmy jak ona naśladowali Chrystusa, Pana naszego. Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między